Kompresor Black Deckera. Mamy dosyć taki zgrabny, mały kompresorek. Jeśli chodzi o pojemność zbiornika, to jest tylko 6 litrów, także to nie jest jakiś tam szałowy, duży zbiornik. Taki dla mnie, no akurat, nie, bo tutaj mamy 6 litrów. Bezolejowy, 8 barów. No i technologia Super Silent. Cokolwiek to znaczy. No, w miarę to wygląda. <clears throat> Niecałe 500 zł. Niecałe 500 zł. Jak za taki sprzęt myślę, że to nie jest głupie. Tutaj w komplecie nie ma oczywiście takiego węża. To jest temat, który ja mam swój. No cóż, włączamy, zobaczymy, jak to pracuje. No, szapoba. Faktycznie cichy. Naprawdę cichy. Komórka jest przy samym silniku. Nie wiem, jak mam doświadczenie z takimi kompresorami, ale ten naprawdę jest super. Naprawdę super. Dla mnie rewelacja. Bije. Już mamy 6 atmosfer. No fakt, że to mały zbiornik. Ciekawe, ile czasu bije do tego. Zresztą będziemy widzieć. Aha, no tak. Minutę 56. Chwilkę tam gadałem, no jakieś z półtorej minuty. No powiedzmy do nabicia pełnego zbiornika. W tej chwili mamy 2 minuty nagrania. Dobra, i rozpięło. 2 minuty 11 od początku filmu. Czyli no jakieś z półtorej minuty nabicie takiego zbiornika 6-litrowego. Wężyk, pistolet. Pofrunęło. No. I załączyło. No fakt, zbiorniczek jest mały, no ale taki wiedziałem, że taki ma być. Bo chodziło o to, żeby do samochodu włożyć, żeby to było lekkie, poręczne i żeby nie sprawiało problemów, żeby taki... Mieliśmy taki 25-litrowy duży kompresor.
No ale jestem naprawdę pod wrażeniem cichości tego agregatu. No jest super. Pod tym kątem jest super. Świetnie. Dla mnie bomba. Jeśli chodzi... Tutaj mnie dziwi, nie wiem co to. Tutaj na naklejce 59 dB dBA. A tu druga naklejka, a tu 79 dB LWA. Nie wiem co to, czemu tutaj o 20 dB więcej. Jeżeli chodzi o model, tabliczkę, oczywiście chiński, no jak żeby inaczej. No, zawór bezpieczeństwa 8 bar. Tutaj mamy regulator przepływu, o dziwo. Gdy potrzebujemy zmniejszyć sobie tam przepływ, jakiś, nie wiem, czy aerograf, czy cokolwiek, można sobie upuścić. Ustawiamy sobie ciśnienie takie, jak nas interesuje na przepływie, powiedzmy sobie 2 atmosfery, żeby były. O. I teraz syczy, ale przepływ jest niewielki. Czyli regulator przepływu, co się nie zdarza w automatycznych, że tak powiem, takich kompresorach typu do pompowania. No, i się załączył. Przy 6 się załącza. <clears throat> No, także zacny, zacny. Powiedziałbym, jest ok. Kompresorek do zastosowań typowo jakichś domowych, mieszkaniowych, jak najbardziej szybko nabija i myślę, że to jest na moje potrzeby jest idealny.